No proszę, bo to jest tak, że jak ja coś obiecam, to nie trzeba mi co dwa lata przypominać. <laughs>
No,
To nie, niecałe dwa lata temu zaprosiłem panią do programu, potem to zaproszenie, mówiąc kolokwialnie, spadło, tak.
to może, to może jeszcze kontekst, kontekst może przypomnijmy. To był, to był chyba początek roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Rozpoczęły się masowe protesty rolników. No i tutaj Kanał Zero chciał zorganizować taką dużą debatę w sprawie rolnictwa.
Tak.
No i dobrano, rozumiem, już wtedy kandydatów i wiceminister Kołodziejczak odmówił, tak?
Zrezygnował.
Zrezygnował z tej debaty.
Tak.
No i tutaj właśnie pan redaktor do mnie zadzwonił, zapraszając mnie. <laughs> Po czym po godzinie okazało się, że minister Kołodziejczak już były, jednak się na tej debacie pojawi. No i tak się... To było moje pierwsze zaproszenie.
Tak. Musiałem, musiałem wtedy odwołać to zaproszenie, ale obiecałem, że zaproszę panią w zamian na rozmowę jeden na jeden i mijają dwa lata prawie i oto jesteśmy w tym samym studiu.
Tak, udało. Tak, tak. Zdążyłam pana zablokować na Twitterze i odblokować, tak?
Naprawdę? A czym podpadłem?
No właśnie brakiem zaproszenia. Ile...
To, to pani taka mściwa od razu była?
No oczywiście. No ale już, no już teraz to już mi przeszło.
Jak długo byłem zablokowany?
Nie wiem, z pół roku.
Ja myślałem, że pół godziny pani powie, a to pół roku.
<laughs>